Witajcie, dzisiaj Oderka. Zapraszam na 2 dni wędkowania. Oba filmy z niedzieli. Pierwszy, który zobaczycie z niedzieli z tamtego tygodnia. Popołudniowy wypad, kilkugodzinny. No i druga część, niedziela dzisiejsza. Zapraszam na oglądanie. Wyjdziemy oddać pierwsze wypuszczenie chlebka w dniu dzisiejszym. Niedziela, godzina 16:20. No i sukces! Na branie nie trzeba było długo czekać. Zaraz go wypnę, to wam pokażę. Przyjechałem nad wodę. Piękny grubasek, 43 cm. Także rybka do wody, machamy dalej.
Znowu potężny rybek. W tym miejscu 3 razy z rzędu już mi duża ryba schodzi. Teraz 20 żyłka pęka. Ma tam jakieś zaczepowisko, zawsze się w te zaczepy wsadzi. Nie idzie go stamtąd ruszyć. Dzisiaj znowu mi zaparkował. Hol siłowy. Żyłka nie wytrzymała. Nie wiem, czy kamera to złapie. Żyłka powyżej pęknięcia. Ewidentnie poprzecierana na kamykach albo na faszynie. Trudno, wiążemy od nowa, machamy dalej. No i zaczynam wątpić, czy ten mój przeciwnik to kleń. Trzecie branie w tym samym miejscu, tu gdzie teraz kamera jest skierowana. Dwa brania w momencie, jak chlebek jest podciągany, jak jest pod wodą. Tu widać wypłycenie i faszyny. Nie można go przez te faszyny przeciągnąć, albo pakuje się w te faszyny. Idzie od razu do dna. Dzisiaj żyłka przetarta na odcinku 15 cm. Chyba że jakiś mały sumek, amatorchlebka albo jakiś karp. Już kawałek opaski zostało, także walczymy.
Widzieliście tą akcję? Szpiegusek aż w podbieraku wylądował, wyczepił się. Wezmę kamerę trochę na bok. Mamy bola. Bolo na szpieguska. Boluś 71 cm. Fotkę zrobimy. No jak widzieliście, bolo mi się rozbrykał. Stawię od razu kamerę na wodę. Tu go puścimy. Się w kadrze nie mieszczę. 71 cm szczęścia. Na szpieguska Grzegorza Derenia. Piękny bolo. Nie męczymy rybki do wody.
Super. Tak jak widzieliście, nawet nie zdążyłem się z wami przywitać. Przyjechałem nad wodę. Chlapnął mi się. Wyciągnąłem Grzegorzową piąteczkę. Parę rzutów. I siedział chyba w trzecim rzucie albo w czwartym. Piękne 71. Szczęścia na dzień dobry. Na rozpoczęcie dnia. Tak się nie wiedziałem, czy na klenie, czy na bolenie zdecydować i czy na chlebek. No i zaczęło się od bolka. Także ja macham dalej. Was zapraszam na film.
No i przyłowy też się zdarzają. Miał być boluś na szpiega, a wyszło takie coś. Także rybę do wody i machamy dalej. Pytaliście ostatnio w komentarzach, jak to zrobić zestaw naklenia na skórkę od chleba. Także na główkach, gdzie ten chlebek nie wypuszczam daleko, tak do 30 metrów, używam Batsona i normalnie zamiast agrafki tylko haczyk, żyłka 18 na tym kiju. Tutaj haczyków, które używam, haczyki Tutaj na tej opasce z konieczności jestem zmuszony używać sztywniejszego kija, w tej chwili Master do 40 gramów i plecionka 0,08 z 2 metry żyłki 0,20 na przyponie. No i na końcu haczyk, bez żadnego spławika, bez niczego. Tylko z tego względu taki kij, ponieważ jest strasznie dużo zaczepów i daleko wypuszczam. Około 50 metrów, czasami nawet dalej. I z Batsona mi te ryby spadały, na żyłce ciężko było je przebić, zaciąć, dlatego kij twardszy. Tak jak widzieliście, dzień się pięknie zaczął. Pięknym boleniem. Później długo, długo nic. Przyłów tego leszcza. No i koniec opaski. Czas wracać do domu. Porzucam jeszcze chwilę za boleniem. A nuż widelec. Także dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się.